Olsztyn nabiera ochoty na Krzemową Dolinę.
Niedaleko jest jezioro Skanda.
O potencjale stolicy Warmii i Mazur 21 maja 2013 roku dyskutowały środowiska skupione wokół Olsztyńskiego Parku Naukowo-Technologicznego.
Tutaj w marcu 2011 roku drogi dojazdowe powstały.
Krzemowa Dolina czy tylko zwykła dolina? Taki był tytuł rozważań nad szansami Olsztyna na zaistnienie w świecie nowych technologii.
Chcemy stworzyć warunki dla innowacyjnych firm, taką platformę współpracy, bo wiadomo, takie nowe firmy, jedno-, dwuosobowe, nie umieją same zdobyć kontraktu, czy też podołać realizacji kontraktu.
A jak mówi stare porzekadło, w jedności siła, dlatego Olsztyński Park Naukowo-Technologiczny stawia na przedsiębiorców innowacyjnych, którzy skupią się wokół ważnych dla tego regionu projektów.
Mamy tutaj pomieszczenia laboratoryjne, pomieszczenia biurowe o wysokim standardzie i cisza i spokój, niedaleko od centrum, ale można się skupić na pracy i to są plusy.
Plusem jest także wsparcie, jaki młody przedsiębiorca w OPNT zyskuje już na starcie. Inwestycja bowiem jest dofinansowywana ze środków unijnych, a rodzaj dotacji umożliwia przekazanie części środków przedsiębiorcom.
I my to robimy w postaci pomocy de minimis, czyli udzielamy tak rabatu na wynajęte powierzchnie i dla firm, które istnieją na rynku, to jest rząd wielkości 30% od ceny rynkowej.
Taka ulga to prawdziwa gratka dla młodych przedsiębiorców.
W naszym mieście, a dzisiaj
Zawsze jakieś ograniczenie kosztów to jest lepszy taki krok do rozwoju firmy, gdzie można się więcej rozwinąć po prostu mniejszym kosztem.
O charakterze OPNT zadecydują oczywiście ludzie, którzy skupiają się wokół projektu. Ich skuteczność jednak nie będzie możliwa bez wsparcia władz miasta.
w nowej perspektywie finansowej chcemy wspierać te firmy, wspomagać takimi projektami badawczymi, realizacyjnymi, a teraz w ramach tej perspektywy realizujemy te miejsca pracy, a później będziemy chcieli dalej wspierać, żeby mogli realizować projekty naukowe.
Projekt budowy i uruchomienia Olsztyńskiego Parku Naukowo-Technologicznego to wartość prawie 70 milionów złotych. Ponad 56 milionów dała Unia.